Siema, siema, egzotyczna działka z tej strony. Przed chwilą nagrałem Wam shorta, rolkę na YouTubie o kontroli bambusa drzewiastego i chciałbym to, to właśnie rozwinąć w tym tutaj filmie. Więc tak, mamy tutaj przykład posadzonego Phyllostachys, tak, czyli bambusa ekspansywnego, który, który się rozchodzi, tak, ma kłącza, więc w pewien sposób się rozmnaża też, e, oprócz wiadomo nasion, ale rozprzestrzenia się też e, w różnych kierunkach, tak? Przeważnie większość bambusów Phyllostachys podąża na południe, czyli w tą stronę powinien iść, ale zależy też od e, usytuowania, e, czyli na przykład jak tu będzie miał cień, no to będzie szedł bardziej, można przewidzieć, że będzie na początku przynajmniej szedł w tą stronę, czyli w stronę północnego zachodu, bo to jest północny zachód, ale to dlatego, że tu jest najdłużej e, słońce, oświetlenie, tak? Światło, ciepło i tak dalej, nie? Tutaj też staram się go podlewać więcej, tutaj tą glebę, żeby właśnie on intuicyjnie szedł, ponieważ będzie tu większa wilgotność i sobie on zdominuje ten obszar, nie? Więc możecie w pewien sposób nawet skłaniać swoje bambusy do e, pójścia, e, do zdobywania danego terenu, którego, który wy chcecie, nie? Przez pewne, pewne właśnie takie czynniki, nie? E, <clears throat> więc na przykład więcej wody, nie? Oczywiście jakby tutaj była jakaś płyta betonowa i ona dość duża byłaby, to yy, gdyby na przykład było bardzo gorąco, a byłby podlewany, to mógłby się kieł, nie kieł, tylko um, sorry, kłącze zaparzyć, nie? Więc to nie jest tak, że kłącze sobie pójdzie, poleci nie wiadomo dokąd, ile metrów, nie? Bez dostępu do światła, do wyjścia, tak, na, na zewnątrz. Nie, to, to jest, tutaj zmniejsza się prawdopodobieństwo, prawda? Bambus nie jest rośliną niezniszczalną. Nie wierzcie w takie mity, bzdury, ostatnio propagowane w mediach, a potem rozpa- rozpowiadane przez no, jakąś klakiernię, która łyka tą papkę, nie? W mediach. Później na forach klepią, klepią. Bambus to jest roślina inwazyjna, inwazja, inwazja kosmitów i tak dalej, nie? Nie, no to, to jest psychoza, nie? Psychoza na dekiel. No ale dobra, <clears throat> nie będę tego teraz poruszał. We wcześniejszym filmie o tym trochę się rozgadałem. Teraz chciałbym wam trochę tutaj wyłuszczyć pewne rzeczy techniczne, nie? Więc tak, <clears throat> tak jak mówię, tutaj mam, sobie posadziłem niedawno bambusa, nie? No i tak, sobie rośnie Phyllostachys, nie?
I na początek sobie pomyślałem, zrobię sobie taki, tu mam jakieś półtora metra na półtora metra. Taki kwadracik na początek, nie? Z tego względu, że w pierwszym roku bambus nie jest ekspansywny. Właśnie to powinniście wiedzieć. Bambusy drzewiaste, które roz, rozmnażają się między innymi przez taki sposób, czyli rozłogi, nie? Rozprzestrzeniają się, ale to też jest forma rozmnażania, prawda? E, oprócz nasion, tak jak mówiłem. Więc rozprzestrzeniają się na dany obszar. W pierwszym roku są, można powiedzieć, przyśpione trochę, uśpione, nie? <clears throat> Więc nie są tak ekspansywne. Powiedzmy, w następnym roku podejrzewam, on pójdzie o na taką odległość. Nie dojdzie nawet do tych tutaj granic. Nie, nie będę musiał przecinać. Wiadomo, że będę kontrolował, nie? Ale nie będę musiał przecinać. No i dobra. Więc samo przysłowie chińskie, jest takie chińskie przysłowie o bambusach, że w pierwszym roku bambus pełza, w drugim roku bambus biega, a w trzecim roku bambus skacze. Nie? Więc już te przysłowie wam bardzo dużo mówią. Wiadomo, Chińczycy, można powiedzieć, są z urodzenia ekspertami <laughs> od tego typu roślin, ponieważ jest to jedna z największych gałęzi gospodarki w Azji, a zwłaszcza w Chinach, nie? Bambusy, nawet małe dzieci bardzo dużo wiedzą o bambusach, nie? Więcej niż przeciętny, przeciętny ze średnim czy nawet wyższym wykształceniem w Polsce jakiś człowiek, tak? Oni bardzo dużo wiedzą. Na przykład kiedy sadzisz bambusa, zakop od razu pod tego bambusa padłe zwierzę, nie? To jest taka forma nawożenia. Masę, masę różnych jest takich tradycji praktycznych związanych z uprawą bambusa w Chinach. To jest bardzo ciekawe, z których można wyciągnąć no, mega wartościowych lekcji w uprawie naszych własnych bambusów, nie? Więc tak, tak jak mówiłem na rolce, którą Wam wcześniej nakręciłem, nie musicie wywalać kupę kasy na te e, tak naprawdę głupie obrzeża, tak? Na te, na te bariery korzeniowe. Dlaczego uważam, że one są głupie? Dlaczego doszedłem do takiego wniosku? Kiedyś sam byłem za barierami korzeniowymi. Sam chciałem kupić, ale po, po latach czytania, doświadczeń i tak dalej z całego świata, masę już hodowców odchodzi od tego, ponieważ stają się one po latach uprawy danego bambusa wręcz kłopotliwe. Dlaczego? Już Wam mówię. <clears throat> Bariery, większość ma głębokość sześćdziesiąt centymetrów. To jest dość, dość głęboko, prawda? E, powiedzmy tutaj, że mój bambus, już mijają lata, zarósł sobie ten obszar. No nie? Zarósł sobie ten obszar, rowku nie ma, zamiast rowka jest bariera. No i co robi? Rozkmincie sobie dalej, co się dzieje. Więc y, po latach ten oto obszar, on staje się taką jakby wielką donicą. Więc y, jest wypełniony korzeniami. Co się dzieje biologicznie? Spada jego mrozoodporność, jest bardziej wrażliwy.
E, co jeszcze? Chciałbym sadzonki na przykład pobierać. Ciężej mi wybierać sadzonki ze zbitej karpy, że tak powiem, bo to już tworzy karpę, to jest jedna wielka struktura. E, Dlatego też bambusy nie są tanie, ponieważ pozyskiwanie ich w większości przypadków no, jest, jest problematyczne, kłopotliwe, dużo pracy. Są oczywiście techniki, kiedyś Wam powiem, jak łatwo sadzonki pozyskiwać, ale to w innym odcinku. Więc ok, mamy, załóżmy tą barierę korzeniową, tak, sześćdziesiąt centymetrów. Wypełnia ją bambus po latach, nie? Mija ileś tam lat, wypełnia ją szczelnie. Załóżmy, że jest tutaj, ten obszar jest cały e, zbity, nie? W korzeniach. No i co robi? Większość bambusów, e, zależy też jeszcze jak, jakiej grubości jest ta, ta bariera, ale powiedzmy, że wystaje ponad ziemię, to bambus wie, że to jest bariera, tak? Wie, czuje. <laughs> Więc e, kłącza w wielu przypadkach skręcają w dół, idą w dół wzdłuż bariery, ślizgając się po gładkiej powierzchni tej bariery. Idą w dół i szukają, gdzie co? Wyskoczyć. A dlaczego tak, e, tak się dzieje? Powiem Wam tak. Bambus, jeśli wypełni, no to czuje, że tak powiem, biologicznie w jakiś sposób, wiadomo, roślina wyczuwa, że jest otoczona barierą. Więc albo próbuje ją przeskoczyć, albo podąża w dół korzeniami, co nie jest zgodne z jej naturą, ale to, te warunki, w których rośnie, determinuje, czyli zmusza go do takich ekstremalnych rzeczy. Bo w naturze bambus nie, nie nurkuje korzeniami tak, tak daleko, nie? E, mając rowek, nie macie tego problemu. Nie martwi, nie martwicie się, że po latach wasz bambus zacznie głęboko nurkować, szukając, szukając ujścia, żeby wyjść po drugiej stronie bariery. Tutaj nie ma tego problemu. Wiecie dlaczego? Dlatego, że bambus nie czuje, że jest bariera wokoło. On po prostu widzi przestrzeń, którą chce przeskoczyć jak najdalej. E, najprawdopodobniej będzie robił tak, że wyskoczy na tej wysokości tutaj i będzie chciał, bo wiadomo, jest tutaj przestrzeń, będzie chciał jak najszybciej w dół skręcić, nie? Żeby nie wyschło mu kłącze. No i wiadomo, wtedy ciach, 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 ciach sobie lecimy dwa razy w roku. To jest maksimum. Ech, więc yy, tak to wygląda, nie? Bariera zmusza bambus do ekstremalnych, nienaturalnych yy, yy, kroków, więc będzie szukał cały czas ujścia. I to jest właśnie problem z barierami, o którym yy, no, prakty-, praktycznie nikt nie mówi, nie? Tylko mówi się o tym już w Stanach, we Francji, tak jak mówiłem kiedyś na filmie, na rolce, e, znają już od dłuższego czasu, ponieważ Francuzi e, pierwsi, z tego co wiem, sprowadzali bambusy do Europy. Nie?
E, bam, e, Francuzi mają największe doświadczenie w bambusach drzewiastych, e, a że bariery w tamtych czasach były jeszcze droższe niż teraz, e, nie były takie popularne, ludzie kombinowali, tak? Więc stworzono, wymyślono no, genialny pomysł. Rowki. Zresztą stworzono. Myślę, że te rowki wzięto od farmerów. Podejrzewam jakichś innych ekspansywnych roślin, które uprawiali, nie? No i po prostu przenieśli to na grunt uprawy bambusa, prawda? Bo tutaj mam maliny na przykład. Nie chcę, żeby maliny weszły, albo bambus w maliny. Maliny też są rośliną ekspansywną. O czym się nie mówi. To jest polska roślina ekspansywna po prostu. E, ludzie bez wiedzy, bez e, doświadczenia nazwaliby to inwazyjną, nie? Rośliną. Tak jak mówiłem wcześniej. <clears throat> Więc, e, tak jak wam powiedziałem, robicie taki rowek. E, oczywiście zależy wszystko od waszych warunków. E, to może być dziesięć razy większy obszar i wykopany rowek. Wiadomo, więcej roboty, tak? Jak stać was na koparkę, mini koparkę, wykopuje się koparką sobie, to, to, to już jest wasza wena. To jest, to jest mniejsza z tym, tak? Ale e, zauważcie jedno, że wkopując barierę korzeniową i tak musicie ten rowek wykopać, prawda? Ale czym się różni też finansowo e, ta, ten przykład od tego, ponieważ no, nie wydajecie kasy na barierę, tak? Wykopujecie tylko sam rowek, który dwa razy w roku kontrolujecie i przycinacie sobie sekatorem, czy jakimiś tam nożyczkami, czym tam chcecie i czym wam się tam spodoba. Proste. E, także nie słuchajcie bzdur na forach, na, sorry, na forach, już się zawiesiłem, nie? Na grupach e, facebookowych, e, gdzie mm, zwłaszcza nietematycznych, ale i tak dużo jeszcze e, hodowców bambusa nie ma doświadczenia z rowkami. I tak będzie powtarzać, że bariera, bariera, ale zwłaszcza mm, nie słuchajcie ludzi, którzy e, mają bardzo małe doświadczenie z bambusami, nie znają tego typu i będą mówić y, ekspansywna roślina, inwazja i tak dalej, nie? Tylko bariera, tylko, nie? No nie, <laughs> nic z tych rzeczy, nie? Tak naprawdę rowek jest milion razy lepszym sposobem e, niż, niż bariera. Jedyny minus, i tutaj teraz wam powiem jedyny minus, jaki jest tego typu bariery, że tak powiem, powietrznej. O, nazwijmy to barierą powietrzną. Jedyny minus. Zobaczymy. Przyjrzyjcie się. Domyślacie się? Wygląd. Wygląd. No nie, nie jest to estetyczne, prawda? Ale na to też są patenty. Można na przykład tutaj sobie zrobić parę kładek takich drewnianych, dekoracyjnych, nie? Eee, co jeszcze, co jeszcze?
Nie, nie polecałbym jakichś innych rzeczy, że zasypywać to piaskiem, bo niektórzy tak robią, ale to się nie sprawdza. W piasku nie widzicie, co się dzieje, nie? Wiadomo, można łatwiej przekopać, nie? Ale po co wam to robić, jeśli nie widzicie kłącza, nie? Więc nie zasypujcie tego rowku niczym, bo to nic nie da. On przejdzie. Jeśli rowek jest pusty, jest przestrzeń, nie? No to wtedy, wtedy widzicie, wychodzi sobie kłącze ze ściany i sobie wędruje, nie? E, no i wy tylko ciach, ciach, ciach. Naj, nie ma, nie ma filozofii. Najlepszy sposób, najtańszy, e, najmniej, najmniej kłopotliwy. Bambus nie, nie zanurkuje wam wtedy głęboko, bo nie czuje oporu fizycznego. Nie będzie kombinował. Będzie sobie szedł cały czas e, na takiej głębokości. O, na takiej głębokości będzie sobie szedł najgłębiej. Kłącza. Zależy też od gleby, no ale ja mam tutaj najgorszą glebę, bo to jest gliniasto-piaszczysta i bambus głęboko nie pójdzie, ponieważ wiadomo, im głębiej, tym mniej urodzajna, urodzajna gleba. Więc to też jest nieprawdą, że bambusy tak głęboko idą. I bambus pójdzie głęboko tylko wtedy, kiedy czuje fizyczną barierę i ta bariera... Sorry, coś mnie gryzie po ramieniu. I ta bariera zmusza go do pójścia w dół. Tak samo się dzieje z infrastrukturą ogrodową, tak? Jeśli jest tu krawężnik i tak dalej, jakieś głębsze, nie wiem, fundamenty. No wiadomo, że bambus, który sobie idzie elegancko tuż pod powierzchnią gleby, natykając się na barierę, no to co? Albo będzie próbował przeskoczyć ją, albo w dół pójdzie, żeby ją przeskoczyć od dołu, tak? Ale jeśli nie ma żadnych barier, bambusik sobie wasz idzie elegancko pod powierzchnią. Jest transparentny, jest łatwy do kontroli. Także nie ma czego się bać. Po prostu wykopujecie rowek i śpicie spokojnie. Jeśli macie barierę, <laughs> nie do końca śpicie spokojnie, bo widzę, co się dzieje. Po latach, tak? Nawet w Polsce. Powkopywali te bariery, na przykład dziesięć piętnaście lat temu i co się dzieje? Wylaz gdzieś nieoczekiwanie daleko, daleko. I ludzie się zastanawiają, o co chodzi. Rezygnują z bambusów. Zaczynają pluć na nie i tak dalej, tak, ale bo nie było wiedzy, tak? Trzeba drążyć, pytać, googlować, jakie są sposoby kontroli. Najłatwiejsze, najtańsze, najbardziej przejrzyste, transparentne. To jest najlepszy przykład kontroli bambusa. Nie znajdziecie lepszego. Nie wymyślono jeszcze, ponieważ te rowki stworzono wcześniej do kontroli innych roślin i je po prostu przeniesiono na grunt upraw bambusa. Także no polecam, nie? No myślę, że tu co nieco wyjaśniłem. Też tak na szybko, ale najprościej, łopatologicznie, że tak powiem.
E, no i tak to wygląda, nie? No więc e, udostępniajcie ten film. E, e, łapy w górę poproszę, jak komuś się podoba, jeśli dla Was jest ta wiedza cenna i Wam pomoże. No i subskrybujcie, nie? E, więcej ludzi się zachęci do uprawy bambusów bez żadnych obaw, strachów i tego typu rzeczy. Oczywiście oprócz bambusów można tak kontrolować każdą inną roślinę, e, która ma kłącza, która jest ekspansywna, na przykład e, tetrapanax, tak? Drzewo papierowe, ono też puszcza kłącza, też możesz sobie wykopać rowek. E, różne rzeczy, naprawdę to jest, to jest genialny, genialny sposób, nie? Także osoby, które się zastanawiają nad uprawą bambusa drzewiastego, a e, no nie chcą kupować bariery, tak? Nie chcą wywalać tej kasy na, na tą barierę, zwłaszcza jak chcą mieć duży obszar, no to wiadomo, jest trochę siana trzeba wywalić, tak? Kopiecie sobie rowek i tak ten rowek byście musieli wykopać pod barierę, tylko zostawiacie, zostawiacie go pusty. On później zarośnie sobie ładnie trawą, tu, tu, tu po bokach, on nie będzie już tak, mm, taki brzydki, tak? Taki ordynarny. Więc, yy, więc tak to wygląda, nie? Okej, będzie na tyle.